Cześć wszystkim, z tej strony Alan, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak wam wczoraj obiecałem, widziałem, że była bardzo duża aktywność pod moim postem, którym zapytałem was, czy nagrać odcinek jak mieć darmowego Feather Launchera, czy tam klienta. No, chodzi o to, tak? I pokażę wam, jak go mieć za darmo, bo jak wiemy, on jest premium, a wiem, że dużo osób, które ma Minecrafta non-premium, chciałoby na nim zagrać. Więc tak, odpalamy sobie Operę, czy tam jaką macie przeglądarkę. I jeszcze przed rozpoczęciem, pewnie widzieliście, że przed tym odcinkiem, co teraz to nagrywam ten odcinek, to wleciał na kanał odcinek z unboxingu moich słuchawek, także też was zachęcam. Ale dobra, to już nieważne. Tak, więc wpisujemy tak, Feather Client, czy tam Launcher, to jest po prostu, no, wiecie, to jest tam jeden, że tak powiem, pies. No i jesteśmy już na głównej stronie Feather Clienta. I teraz tak, mamy download for Windows albo download for Forge, tak? A czy Fabric, przepraszam. No, nie klikamy Windows, tylko download for Fabric. Ja tego pobierał nie będę, bo ja już to mam, ale klikacie to. To nie jest żaden scam, żeby nie było. Jak wiecie, no Salve Launcherem widziałem, co tam było, to jest... Jak wiecie, że ja nie oszukuję, tak? No, dobra. I link będziecie mieli do tych stron w opisie. Teraz wpisujemy sobie tak coś jak Fabric. Fabrica sobie mogę pobrać, dobra. Klikamy Download for Windows, Fabric. No. Nam się pobiera i mamy tutaj takie jak Fabric Installer. I zapisujemy to. Dobra. I mamy to i przenosimy sobie tutaj na pulpit. No i widzicie, już to mam. Pomiń. Dobra. Mam? Mamy. I tam jak się wam pobierze, czekajcie, czekajcie. To też będziecie mieli, no. Download for Windows, przepraszam, for Fabric. To też macie tutaj Feather Standalone, jakie zapisz.
No. Też sobie przenosicie na pulpit. Ale ja już tego nie będę przenosił, bo widzicie. Albo dobra, przeniosę to was specjalnie. I operę wtedy już możemy sobie zamknąć. Mamy te dwa pliki i one tylko są nam potrzebne. Klikamy Windows i R. Mamy procent app data procent wpisujemy. Klikamy Enter. Wchodzimy w .minecraft. Mamy taki folder jak mods. Jak jeśli nie macie, po prostu klikacie prawy, nowy folder i na przykład mods. Ale ja mam, także jak otworzył nie będę. No, mamy tutaj folder mods i przenosimy do tego folderu mods takie coś jak Feather Standalone. Przenosicie go tutaj, ja już go mam tutaj, jak widzicie. Więc ja tego już robił nie będę, bo mi się tam pomieszają te pliki. No. Więc tak, to możemy zamknąć, jak to zrobiliście. I mamy tak tutaj Fabric Installer. Klikacie. No i wam się odpala. I najważniejsze teraz. Mamy wersję. Najniższa to jest 1.14, a najnowsza to jest 1.28. 1.21.8, nie? No. I ja wam zalecam najbardziej taką, no, na którym działa. Znaczy działa na wszystkich wersjach, ale tu to są, wiecie, no ogólnie najlepsze ten. Najlepszy launcher na tym jest. No, najlepsza wersja, nie? I macie tą wersję, klikacie zainstaluj. Ja nie będę instalował, bo mi się usunie poprzednia wersja. Ale no. Tak, i tak to właśnie będzie. Później sobie odpalać tam swój launcher, czy po prostu no. Co tam macie? Jaki tam launcher macie? Czy to jest SK Launcher, czy to jest Crystal Launcher, czy to jest T-Launcher, tak jak jest w moim przypadku. No, już wam pokazuję, tylko się T-Launcher odpali. Tak jak powtarzam, to nie jest żaden scam ani nic. O, i wam się pojawi tutaj taka wersja. O, jak takie wersja Fabric Loader, nie? Klikacie rozpocznij grę i na początku będziecie mieli błąd, od razu wam mówię. Na początku będziecie mieli błąd, że będzie, że Feather jest, trzeba uruchomić ponownie, tak? To zamykacie launcher i uruchamiacie jeszcze raz i powinno działać. Ja też tak miałem, więc ze spokojem. Teraz czekam, aż się uruchomi bez cięcia, bez niczego, żeby nie było.
O. Mamy tutaj. I uwaga. O, jak widzicie, jest wszystko. Poprzez i no, macie sklep. Macie również, to jest bardzo fajne, zestawy zasobów, tak zwane resource pack. Macie tutaj różne tekstur packi, różnego typu mody, nie mody. No, takie właśnie macie tutaj też, wszystko po prostu wybieracie to i tyle. No. Wejdę tutaj. Na przykład, żeby nie było. Weźmy sobie Creative'a. Na przykład, nie wiem. Test świat. Nie. Odpalamy po prostu nowy świat. Żeby nie było, że scam. O, czekajcie, niech mi się świat wczyta. Na początku zawsze są takie lagi. Czekajcie, ja sobie zrobię może. Żeby wam to pokazać. Wezmę grafikę szybką. Ja ogólnie mam po 400 FPS-ów, ale jeszcze nagrywam. I w ogóle to wiecie. No. Ale mamy tak, pod prawym shiftem mamy ustawienia launchera. Tu możemy sobie zmniejszać albo wyłączyć. O, macie ustawienia launchera. Tu macie wszyściutkie ustawienia, takie jakie są w oryginalnym launcherze. Znaczy to jest oryginalny tylko na Fabricu, nie? No. I non-premium oczywiście. Tutaj macie na przykład serca. No teraz nie mam, ale... No, czekajcie, zrobimy sobie tak. O. Mamy właśnie takie coś. Tak to właśnie jest. Dobra. I to w tym odcinku było wszystko. Także co, jeśli wam się spodobało, jeśli wam pomogłem, to zostawcie suba na kanale, łapkę w górę. No i co? Do zobaczenia. Yo.